Maturalna rozpocznie się 4 maja.
Witam wszystkich. Jest dzisiaj piątunio. Piąteczek. Kolega mi przypomniał określenie Dzień Dyszla. Dawno tego nie słyszałem. Pozdrawiam cię, Mariusz. Z tym Mariuszem. Czy Marcin? Kurde, już nie wiem. Przepraszam, myli mi się. Nie wiem, bo piszę z konta żony, nie? Gość do mnie zawsze pisze z konta żony i Anna. No, to pamiętam, nie? To nie o tym. Co chciałem powiedzieć? Wysyłacie mi cały czas maile, albo wiadomości na Facebooku, albo wiadomości na YouTube, albo komentarze. I nie to, że mnie to już denerwuje, ale po prostu nie chce mi się za każdym razem to samo pisać. Także nagrywam ten film po to, żebyście mogli sobie go odtworzyć, żebyście sobie mogli mnie posłuchać i żebyście mogli się cieszyć. Chodzi o to, że pytacie cały czas, co trzeba zrobić, żeby tu przyjechać i pracować jako KierowcaZawodowy. No co, trzeba kupić sobie bilet na samolot albo na autobus i przyjechać i tyle. I trzeba tak, na pewno trzeba wymienić prawo jazdy. Czekajcie, gdzie jadę? T. Znaczy nie trzeba wymieniać prawo jazdy. Należy wymienić prawo jazdy. Trzeba mieć counterpart. To też można sobie załatwić bez wymiany prawa jazdy. No ale lepiej sobie już wymienić. To kosztuje 5 dych. Druczki na poczcie albo z internetu można sobie ściągnąć. Nie, ściągnąć chyba nie można, można zamówić, przyjdą do domu. Nie wiem, czy można ściągnąć, nie jestem pewien. Na pewno można zamówić z internetu i przyjdą do domu. Pod tym filmem umieszczę, kurde, linki do strony rządowej, do strony DVLA. Na stronie DVLA te druczki można sobie tam poszukać. Kto zna angielski, ten znajdzie. Na stronie rządowej są też wszystkie pytania, odpowiedzi. VT. Na T jedziemy. Także dobra, tam jest wszystko i zachęcam do wertowania. Czekaj, to T tu mamy, tutaj tu mamy T, tu mamy T, tylko które jest T teraz? No i tam powinniście... Wie, tu jest VK, a gdzie T jest? Z drugiej strony będzie T. I tam powinniście sobie wszystko znaleźć. Czekaj, to? Gdzie tu jest T? Nie ma człowieka jakiegoś... To może być T. Ten, a nie, nie będzie to, to nie jest, to jest V, to T będzie tu. Dobra, i tak, no.
I tak więc tak, prawko wymiana. 5 dyszek. Kwalifikacje czy się wymienia? Wymienia się, gdzie, co, jak, nie wiem. Zapraszam na stronę rządową, tam będzie na pewno wszystko, albo na stronę DVLA szukać. Na pewno znajdziecie odpowiedź, ja za was tego robić nie będę. Nie wiem dlatego, ponieważ ja nie wymieniałem prawa jazdy, nic nie wymieniałem. Ja miałem wszystko tu już zrobione. Ja tu mieszkam 9 lat, słuchajcie. 51. Ja tu mieszkam 9 lat, mi się kiedyś zgubiły dokumenty. Ja musiałem wszystko powymieniać i tak to zostawiłem. Zacząłem pracować i było wszystko gotowe. Kwalifikacje robiłem na miejscu, także nic nie wymieniałem. Dostałem kartę, dostałem tachograf i tyle. Także naprawdę nie wiem, czy to one się liczą z Polski. Znaczy na pewno się liczą z Polski. I można je wymienić, na pewno można je wymienić. Ale jak i co i dlaczego i dlaczego tak drogo? Nie pytajcie mnie, bo nie wiem. Kolejna kwestia, czy doświadczenie wam się z Polski liczy? Tak, liczy się wam doświadczenie z Polski. Każde doświadczenie wam się liczy. Teraz to oni biorą w ogóle wszystkich bez doświadczenia. Najlepiej jakbyście mieli doświadczenie w międzynarodówce, to wiadomo. Bo jednak jeździmy po innej stronie drogi i te drogi są dużo węższe i można się zdziwić, nawet jeśli ktoś umie dobrze jeździć. Żeby nie było płaczu. Dobra, ja mam nadzieję, że ten rząd jest kurde T. 51, zaraz się okaże. Chyba ten. Co tam jeszcze mnie pytacie? Chyba wszystko tu zawarłem, to co chciałem wam powiedzieć. Tak mi się przynajmniej wydaje. Bo co tu jeszcze? Roboty szukać. No szukać, no szukać roboty. Robota jest, no. Szuka, szuka, to znajdzie. Wszędzie przyjmują. Powiem wam, wszędzie przyjmują. Czy to agencja, czy to kontrakty, czy to srakty. Wszędzie jest robota, nie? Co to lusterka włączone? Kto szuka, to znajdzie, słuchajcie. Co ja mam za kartę w kieszeni? No tą kartę w kieszeni, dobrze. I co? No i co? Punkt zaczepienia wam jest potrzebny. Po prostu musicie kogoś tutaj mieć, sobie przyjechać. Najlepiej jakby to był jakiś znajomy, co by was nie kasował za mieszkanie, może przez pierwszy tydzień, dwa. Bo tak u obcego to wiadomo, depozyty, sryty, zaraz będą tam się srali, czy coś, nie wiadomo kto to jest i tak dalej. Przyjechać, to bilet nie jest drogi, ja wczoraj ojcu kupowałem bilet powrotny, fakt, że powrotny, no ale to ja zapłaciłem 30 funtów, ludzie, no proszę was, co to jest? 150 zł, 200 zł, jesteście na miejscu, no. Bez przesady. Przyjeżdżasz, idziesz do, jak się znasz angielski, idziesz do pierwszej lepszej agencji, zaciągasz języka, to tamto, sram, to i wszystko wiesz, no co ci jest potrzebne. Wymiana dokumentów, to miesiąc zrobisz, nie? Miesiąc ty zrobisz i tyle. I można brykać sobie.
Także no, to chciałem wam powiedzieć. To pod tym filmem te linki zamieszczam. I pod tym filmem też tam pytajcie mnie, jeszcze jest drugi film. Ja tam umieszczę tą linka, albo linka też umieszczę, albo tą kartę taką YouTube'owską, jakąś tam coś wyskoczy, że tutaj polecam, nie wiem, jak to działa nawet. Bo jest jeszcze jeden film, pytania i odpowiedzi, tam też coś tam gadam o tym. Nie za dużo. Trochę się tam motam, trochę tam przesadzam z pewnymi rzeczami. W sensie zarobkowym chyba tam coś przesadziłem, bo powiedziałem, że nie wiadomo, ile tu się zarabia. Kokosów nie ma, no tak naprawdę, ale no to dobra, to nie na ten film. Także tam i pod tamtym filmikiem i pod tym filmikiem możecie pytać jeszcze, jak ktoś czegoś nie wie, ale błagam was, nie pytajcie mnie się. Cały czas jest to samo, no bo ja po prostu nie będę odpisywał, nie będę wam odpisywał i to nie to, że jestem hamem, tylko po prostu, no co ja mam pisać, cały czas to samo, kopiuj wklej, no bez przesady, no. I stwierdziłem, że nagram film i będzie git, no tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, gdzie ten gość z tym wózkiem? Zabieraj mi ten kontener, bo stoję w miejscu i wy nie widzicie portu, ja sobie po porcie dzisiaj brykam. Shunting, nie lubię tego portu, bo mówiłem to już pewnie nie raz. Na Facebooku też pisałem. Nie lubię shuntingu, bo to jest denerwujące dla mnie, ten cały port. Zamieszanie i w ogóle. Dobra, to nie o tym. No, także jak powiedziałem, tak się stanie. Dzięki. Trzymajcie się. I co? Miłego grillowania, bo już sezon grillowania, grillowy, jak to się mówi? Sezon grillowy, tak. Się zaczął. Także miłego grillowania. Ja jutro na grilla lecę, albo pojutrze, zobaczymy, na pewno gdzieś tam polecę jutro. Bo nie ma co, pogoda piękna. Okej, buźka, papa, na razie, cześć. No w końcu przyjechał. Jeszcze mi się przypomniało, bo zacząłem oglądać filmik, zauważyłem, że Mario Trucker, pozdrawiam, wrzucił nowy filmik. Zacząłem go oglądać i temat w sumie podobny, także ja go też podepnę. Ja go też podepnę i bardzo ważną rzecz powiedział, ja o tym kompletnie zapomniałem. National Insurance Number. To jest potrzebne, żeby zacząć legalną pracę. Bez tego numeru w ogóle, jak tego nie macie, to nigdzie nie zaczniecie legalnie pracować, bo nikt was nie ściągnie podatku, nie istniejecie w ogóle w kartotece, nie ma was. To też się załatwia chyba miesiąc, mniej więcej. Czyli od razu się przyjeżdża, trzeba się umówić, do Job Center trzeba walić, umawiać się na termin, idzie się tam do pani, czy tam pana i oni tam się pytają różne pytania, już nie pamiętam, co to było. Tam dlaczego tu przyjechałeś chyba i tak dalej, bla bla bla.
I ten. I ten numer się dostaje się taką kartę. Nie kupta tej karty, bo ona jest ważna. Bardzo ważna jest i do tego... Zaraz, gdzie ja jadę? Tam jadę. Gdzie ja pojechałem? Aj. Czemu ja na tech chciałem jechać? Dobra, nieważne. Można tą kartę chyba tylko 3 razy wymienić. Ja już raz wymieniałem, bo mi się zgubiła. A później nie wiem, co jest później. I także... Ten. Pogubiłem się we własnych, kurde, zeznaniach. <laughs> Tak czy siak, podobny film Mario, który tam możecie sobie też pośledzić go, gościa posłuchać, mądrze gada. Także te rzeczy, co wspomniałem wcześniej, plus ten numer, to jest bardzo ważne. Bez tego nie ani rusz, bez tego ani rusz i już nie będę powielał za bardzo Maria, ale uważajcie też na właśnie ogłoszenia z gazety. To uwaga, nie, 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 nie. Na to trzeba mieć pozór. Pozór, już po słowacku wam mówię, kurde. Za dużo mam tu znajomych Słowaków, wiecie? Jedziemy E57. Tak? Tak. To tam muszę pojechać, dobra. Także z głową, z głową. Ostrożnie. Pytaj tak, kto pyta nie błądzi. Tylko błagam, ciągle nie to samo, nie? <laughs> Ja wam będę, będziecie mnie pytać tak czy siak na pewno, nie? Nie ma opcji. Ale ja wam po prostu będę wysyłał linka do tych filmów i sobie tam ten, obczajcie. Kurde, to jest E? Nie ma tu znaku, wszystko jest tu powycierane, chyba tak. Wszystko jakaś masakra w tym porcie. Dobra, ja kończę, bo tu się zaraz pogubię kompletnie i tak, w tym porcie jak w mrowisku, słuchaj to. Nie lubię portu, nie lubię szantów. 57, dalej. 20 na godzinę trzeba jeździć w tym zasranym porcie jeszcze. Dobra, kończę. Znaczy, kończę wcześniej. Znaczy, kończyłem wcześniej, bo to nagrałem później. Także już skończyłem tak naprawdę. <laughs> No. Albo skończę dwa razy, o! To teraz drugi raz skończę. Siema! Uuu! <laughs>